Bum, shakalaka, zwariowałem, szabadabada. Bum, shakalaka, zwariowałem, szabadabada.
Bum, shakalaka, zwariowałem, szabadabada. Ja i mój czas, zegarmistrza blask, to jest w nas, dokładnie ten czas. Bum, shakalaka, kala, zwariowałem, szabadabada. Sycylijska pomarańcza, wyliczenia, matma. Teraz wiem, to moja własna dziedzina, rutyna, moja gonitwa, godzina zależna od godziny. To jest bitwa w sercu, nie jeden szyderców. Teraz wiem, że mogę zaśpiewać, dokładnie tak, matematyki czas, fizyki, tektoniki, chodniki. Teraz zaczyna się rutyna, moja własna blizna w sercu. Jestem jak ten z wielkich mędrców. Rozkręca się ten sensej w sensie, co wspiera moje serce. Co ja chcę powiedzieć, że jestem. Bum, shakalaka, zwariowałem, szabadabada. Ja i mój czas, zegarmistrza blask, to jest w nas, dokładnie ten czas. Bum, shakalaka, kala, zwariowałem, szabadabada. Wiesz o tym, że nie zgasnę, ośmościan w pisaniu, sześcian, sześcian, ośmościan i jeszcze jeden ośmościan. Rozpoczyna się teraz gonitwa o lepszego jutra. Teraz co ja powiem, mogę tutaj śpiewać. Dokładnie tak, to moja urna, rozkręca się, to moja własny grobowiec. Rozkręca się, to jest efekt moich powiek. Śnie i widzę, sesja zen, codziennie ten tlen daje mi tą siłę, gonitwę, żeby być o truchła bitwę. Teraz wiesz, rozkręca się, jestem lepszy, tektonika, to moja własna wizyta. Teraz wiesz co, rozkręca się ta unikat, duplikat mój własny chwil, mój własny testament, to jest własny debil. Teraz wiesz co, mogę śpiewać, wyliczenia, matematyka prosta, to jest moja schemat ulicznika, cię wita. Bum, shakalaka, zwariowałem, szabadabada. Ja i mój czas, zegarmistrza blask, to jest w nas, dokładnie ten czas. Bum, shakalaka, kala, zwariowałem, szabadabada. Rozkręcam się i będę, teraz mój styl, winyl osiedlowych chwil, tektonika, nie mam nic do ukrycia, zaczyna się gonitwa w bitwach o lepszego jutra, pierścień Saturna, urna, rozkręca się trójkąt bermudzki, teraz wiesz, to są moje sztuczki karciane, teraz wiem, że jestem tutaj, jest jechane studio, bracie, zatem braga dać, teraz wiesz, co to znaczy, to mój własny świat, to mój własny styl osiedlowych chwil, rozpoczyna się własny winyl, teraz wiesz, co będę śpiewał, rozkręcę sobie gwiazdę, bo to właśnie błaźnie potrafię najlepiej. Bum, shakalaka, zwariowałem, szabadabada. Ja i mój czas, zegarmistrza blask, to jest w nas, dokładnie ten czas. Bum, shakalaka, kala, zwariowałem, szabadabada.
Bo godzina 12 równa się 13 i 1 do 3 to jest dokładnie ten winyl. Wiesz co, że mogę zrobić ten hit, zegarmistrz światła, blask, nie kit, git, hit, zegar tyka, to jest tyk, smok, a mok prorok, rozkręca się, to jest własny szok, pielgrzym, iluzji skok. Teraz wiesz co, że jestem iluzjonistą, robię tutaj zwykły punisher blizną. Teraz wiesz co, jadę ostro, moja siostrą i bracie, bo jestem tutaj, zwykłym w temacie. Teraz wiesz co, że mogę rozkręcić ci jazdę w chacie, teraz zatrzymasz się za gacie i co? Powiem ci tylko tyle, szeroki krok, rozkręca się ten skok, a mok, mok, teraz wiesz, teraz jest mrok, rozkręca się ten szok, głucha noc, iluzji świat, teraz powiem ci, że zniknę, teraz będę rozkręcał się, bo to Frankenstein. Co to jest Frankenstein? Rozkręca się i wiesz, że nie zniszczy cię ten ja. Teraz wiesz co powiem, będę tutaj ostro śpiewał, bracie, bo to właśnie rzemiosło moje, jestem w chacie, rozkręcam się i jadę, bracie, temacie, tyle powiem, że mogę zaśpiewać o czym tylko chcę, rozkręcam się, bo to moja matematyka i fizyka w jednym, to mój unikat, nie duplikat, to jest zwykła chwila unicestwienia, oszalałem, dla debila, teraz powiem tylko tyle, że mogę robić co chcę, dokładnie tak i pojadę, zegarmistrz światła cofać mnie w czasie, teraz tyka zegarmistrz. Bum, shakalakala, zwariowałem, szabadabada. Ja i mój czas, zegarmistrza blask, to jest w nas, dokładnie ten czas. Bum, shakalakala, zwariowałem, szabadabada. Purpura, wielki bracie, to mój własny styl, kolor purpury, purpurowe chmury nad miastem, zatem witam cię z tematem, rozkręcam ci jazdę w głowie, to jest właśnie to w mojej połowie, jestem tutaj na tej sowie, teraz mogę śpiewać, bo to mój styl mi dał, teraz od pana wielki znak świętości, tak, trak, to mój własny takt, egzotyczny ład, teraz wiesz co, energetyczny węgorz kąsi i zabija, dusi i kąsi, niczym ta żmija, teraz wiesz co, że kusi ten diabeł, ale powiem tylko tyle, że z Bogiem mogę mieć pakt, dokładnie tak, na mocy paktu tu jestem i będę śpiewał o tym, brat. Bum, shakalakala, zwariowałem, szabadabada. Ja i mój czas, zegarmistrza blask, to jest w nas, dokładnie ten czas. Bum, shakalakala, zwariowałem, szabadabada.
Bum, shakalakala, zwariowałem, shakalakala, zwariowałem, szabadabada. Bum, shakalakala, zwariowałem, shakalakala, zwariowałem, szabadabada, zwariowałem, shakalakala, zwariowałem, szabadabada.